Ale nie mogę dotykać niebieskiego. Zaczynam ogólnie nową serię. Dobra, na początku zbierzemy sobie drewienko. Naszym celem jest ogólnie zdobycie tego. No, znaczy jak dotknę niebieskiego, film się kończy. Naszym celem jest zdobycie bambusa, czyli przejście tam. No, to jest mój skill, o nie. Dobra, no spadło. Spadł dirt, dobra. Bambus. Bo mamy akurat dżunglę. To o, jest! Dobra, bratku, Sigma, Sigma. Sigmujemy. Ej, ja nie mam jak tu przejść. Czekajcie, przejdę może. Wyjście zbudowałem taki most, dirta przeskoczyłem i zebraliśmy. OBS na razie dzisiaj nie nagrywam, bo mi nie mogę wejść do rundy. To żegnam.